Cześć! Eksperci alarmują, nasze dzieci zdecydowanie za dużo czasu spędzają przed ekranem, czy to monitora, telewizora, czy smartfona. Według nich dziecko do trzeciego roku życia w ogóle nie powinno mieć dostępu do komputera czy telewizji. Z badań przeprowadzonych przez Instytut Matki i Dziecka na zlecenie Ministerstwa Sportu wynika, że ponad 55% polskich piątoklasistów spędza ponad 2 godziny dziennie na oglądaniu filmów, a ponad 60% poświęca kolejne 2 godziny na gry komputerowe i tyle samo na inne aktywności przy komputerze lub smartfonie. Daje to przynajmniej 6 godzin dziennie przed ekranem urządzenia elektronicznego. Czy 6 godzin dziennie przed ekranem smartfona to dużo dla naszego dziecka? Jaki jest maksymalny czas, jaki mogą spędzać nasze dzieci przed ekranem smartfona? Jak ograniczyć im ten czas? Odpowiedzi na te pytania odnajdziecie właśnie w tym odcinku. Zapraszam serdecznie. Nie oszukujmy się, pandemia i zdalne nauczanie na pewno nie pomogły dzieciakom odstawić komputera czy smartfon. Tym bardziej, że pediatra dr Anna Dudek powiedziała, że dzieciom od 3 do 7 lat dozwolone jest maksymalnie 30 minut dziennie, czyli 3,5 godziny tygodniowo. Z kolei dzieci w wieku od 7 do 12 lat mogą maksymalnie spędzać dziennie przed monitorem, ekranem smartfona lub telewizorem około 60 minut. Tymczasem CBOS podaje, że w tej grupie wiekowej dzieci średnio tygodniowo spędzają w internecie i przed telewizorem dwa razy więcej czasu, 14 godzin. Reasumując, nasze dzieci spędzają dużo za dużo czasu przed ekranami smartfonów, komputerów czy telewizorów. Konsekwencje przedawkowania zbyt długiego przesiadywania przed ekranem mogą być poważne. Wpływa to ujemnie na rozwój narządu wzroku. Kolejną konsekwencją mogą być zaburzenia kontaktów międzyludzkich, otyłość, co za tym idzie różne choroby, szczególnie układu krążenia. A to tylko niektóre przykre konsekwencje, których jest znacznie więcej. Dziś pokażę Wam, jak ograniczyć Waszemu dziecku czas spędzany przed ekranem smartfona z Androidem. Jest oczywiście wiele aplikacji w sklepie Play, które to potrafią, jednak ja wybrałem Google Family Link. Umożliwia nam ona monitorowanie i kontrolowanie prawie wszystkiego na urządzeniu dziecka, w tym ograniczeń czasowych na ekranie. Aby móc skorzystać z Google Family Link, musisz posiadać smartfon z systemem Android i kontem Google. Przechodzimy do sklepu Google i pobieramy aplikację Google Family Link. Jeśli jeszcze nie używałeś tej aplikacji, musisz ją skonfigurować. Jeśli chcemy nadzorować urządzenie dziecka, potrzebujemy aplikacji właśnie Google Family Link na naszym urządzeniu oraz Google Family Link dla dzieci nastolatków zainstalowaną na urządzeniu dziecka. Na ekranie głównym aplikacji Family Google Link dla rodziców naciskamy na nasze dziecko. Teraz szukamy sekcji Czas używania. Kliknij teraz Konfiguruj. Na tym ekranie znajdują się dwie zakładki: limit dzienny i pora snu. Zaczniemy od limitu dziennego.
Najpierw wybierz wszystkie dni, w których chcesz ograniczyć czas przed ekranem dziecku. Możesz tu wybrać dokładnie czas, jaki Twoje dziecko będzie spędzać przed ekranem. Możesz również zastosować ustawienie do wszystkich dni albo dni szkolnych, czyli poniedziałek, piątek. W zakładce Pora snu ustawiamy, w jakich godzinach urządzenie będzie zablokowane. Nie martw się, w tych godzinach dziecko nadal będzie mogło do Ciebie dzwonić. Zostaną jednak zablokowane wszystkie inne możliwości korzystania z urządzenia. Wystarczy teraz kliknąć Zapisz i gotowe. Będziemy mieli teraz nadzór nad tym, ile nasze dzieci korzystają ze smartfona. A czy Wy i w jaki sposób ograniczacie Waszym dzieciom czas spędzany przed ekranem smartfona, telewizora czy monitora? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod filmem. Jeśli jeszcze nie subujecie naszego kanału, to gorąco Was do tego zachęcam. Klikajcie też dzwonek, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.